Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Jest na dworze pięknie, wiosennie, słonecznie, dlatego też postanowiłam, że nagram ten filmik na zewnątrz. Na polskim YouTubie nie znalazłam wcześniej filmiku dotyczącego tych toreb. A jako że użytkuję już je trochę, jako że ich trochę mam, to myślę, że jestem odpowiednią osobą, która może Wam temat tych toreb przybliżyć, bo one są warte uwagi. Dobry produkt nie musi być drogi. O czym mowa? Mowa o firmie Humbag, która produkuje torebki z tworzywa Ewa. Zamierzam Wam każdy element omówić osobno, a będę pokazywać wszystko na niej. Tak naprawdę to ona jest w cudzysłowie winowajczynią całego tego zachodu związanego z humbagiem, bo to była moja pierwsza torebka i na niej sprawdziłam wszystkie rzeczy, które obiecuje producent. Przyznam się, że wcześniej no nijak było mi się przekonać do całego tego zachwytu dotyczącego gumowych toreb. Natomiast jest takie powiedzenie: miłość od pierwszego wejrzenia. Tak. I tutaj to zdecydowanie jest. Ja mam wersję klasyczną o nazwie Wasabi. I ten kolor mnie osobiście urzekł, dlatego go wybrałam jako pierwszy, bo to jest taki niezdefiniowany odcień oliwki, khaki, pistacji. Dlatego też postanowiłam, że ona pójdzie u mnie na próbę jako pierwsza. I to był świetny wybór, powiem Wam. To są torebki ponadsezonowe, zresztą one są na 1000 sposobów. Jak sobie je ubierzecie, tak one będą wyglądać. W zależności od Waszego nastroju, humoru, nawet od pory roku czy ubioru, ubieracie też tak torebkę i ona zyskuje zupełnie nowego designu, zupełnie nowy wygląd, zupełnie nowy look. Tworzywo Ewa jest bardzo elastyczne, lekkie, bardzo wytrzymałe, ognioodporne, odporne na zarysowania, wodoodporne, użytkowe i funkcjonalne. A ja jako mama zwracam uwagę również na to, żeby coś oprócz tego, że jest ładne, żeby było właśnie odpowiednie do mojego użytkowania. Body, które ja trzymam, jest w wersji klasycznej, natomiast macie mnóstwo wzorów odpikowanych po jodełkę, różne naprawdę co jakiś czas są wypuszczane. Na przykład pokażę Wam tutaj w wersji classic. Ta się nazywa Wenecki Róż. Ona jest po prostu piękna i tak by się mogło wydawać, że ona jest dedykowana tylko na lato. Nie, nic bardziej mylnego. Właśnie w zależności od dodatków może zyskać zupełnie na przykład zimowy look, bo są dodatki do torebek, o których będę za chwilę zresztą mówić, które diametralnie zmieniają Wam właśnie design torby. Jak jestem jeszcze przy deseniach, pokażę Wam jeszcze wersję mniejszą, to jest tak zwana mini. Właśnie ta jest w jodełkę.
Natomiast w tych mini są też klasyczne i pikowane. Więc na wstępie kupujecie body, które właśnie jest z tworzywa, o którym mówiłam wcześniej. Proszę bardzo, jest mega elastyczne i lekkie. Do tego dokupujecie organizer, no bo tak samo torebkę pustą, no to troszeczkę może być w użytkowaniu no nie za komfortowe. Również tutaj macie wybór szeroki, gama po prostu jest tak, że gwarantuję, w wyborze Waszych toreb i dodatków możecie wsiąknąć na grube godziny. I to jest fantastyczne, naprawdę. To jest też dobry pomysł na prezent. Tak jak któraś pani na przykład ma takie dodatki, to albo całą nawet torbę zrobić jej w prezencie. Także no ja bardzo polecam. Wkłady, organizery są różne. Ja mam akurat tutaj, pokazuję, zapinany na zamek. Każdy organizer zawiera w sobie tutaj właśnie kieszonki, dzięki czemu też nie jest taki sam goły, że tak powiem, tylko można sobie posegregować na przykład portfel, tudzież telefon, ale są też inne organizery, na przykład taki, tutaj mam w tym, w różu weneckim i właśnie jest ściągany i powiem Wam, że to jest naprawdę fantastyczna opcja i nie należy się bać tego rodzaju organizera, ponieważ tutaj nikt nie włoży nam ręki tak prosto. Także to też bardzo wygląda fajnie. Natomiast w tej małej mam organizer, który ma w sobie tiul i ten tiul również możecie dokupić osobno do swojego organizera, który macie, jako po prostu taki kołnierzyk ozdobny, więc to jest naprawdę fantastyczna opcja. Więc tak, już mamy tak skomponowaną torbę. Rączki. Ja jestem akurat ogromną fanką, zwolenniczką tych lin. Naprawdę ja je uwielbiam. Zaraz Wam powiem dlaczego. No, pomijając fakt, że są różne długości, różne kolory, nawet kolory tych sprzączek są inne. One są wykonane z bawełny, giętkie, delikatne. Naprawdę powiem Wam, że nic się nie zsuwa, nie zrolowuje z ramienia. One są bardzo komfortowe w noszeniu, więc to jest bardzo ważne, bo powiem Wam, że miałam okazję nosić inną torebkę, właśnie też ze sznurkami. Nie było to takie fajne jak tutaj w tej na przykład. I sznur najzwyczajniej w świecie zjeżdżał mi i był bardzo sztywny. Miałam tutaj obtarte ramię trochę. No niewiele, ale jednak tutaj naprawdę jest zdecydowanie podwyższony komfort noszenia. Także kolory, długości to tutaj macie też od wyboru do koloru. Natomiast rączki nie są, nie występują tylko i wyłącznie w formie liny. Chociaż ich, tak jak powiedziałam, mam najwięcej, bo takie preferuję. Tutaj w tej torebce mini mam rączki lakierowane i są tak samo tutaj różne długości. Akurat ta jest do noszenia w dłoni, tudzież na przegubie dłoni, ręki, przepraszam, ale są też klapy, łańcuszki, naprawdę mnóstwo też wyboru jest, jeśli chodzi o samą stricte rączkę.
Jak montuje się torebkę? Torebkę montuje się naprawdę bardzo prosto i powiem Wam, że mój synek uwielbia to robić, dlatego ja mu tej przyjemności nie odbieram i za każdym razem, kiedy zmieniam sobie wygląd jej, angażuję go i on z przyjemnością się za to zabiera. Także, tak jak powiedziałam na początku, wystarczy włożyć nasz organizer do torby i tą sprzączką przepychamy tutaj body, jak i organizer. I taką śrubeczką dokręcamy. Wystarczająco trzyma, to nie jest żadne delikatne, więc można bez problemu naprawdę mocno to dokręcić. Nic Wam nie wypadnie, nic się nie porwie. I tak w środku właśnie wygląda wszystko. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć o dodatkach do torby, na przykład o takim kołnierzu, który również fantastycznie urozmaica wygląd naszej torby. Ja akurat mam w mega modnym odcieniu neonowej pomarańczy. Jak wiecie, no wiosna, lato, neony rządzą. I to jest też dobra opcja dla osób, które boją się neonów, nosząc je na sobie na przykład. To na takiej torebce, to wiecie, to jest zawsze bezpieczne. I tutaj tak samo, te wszystkie dodatki mają dziurki, które montujemy analogicznie jak tu, jak Wam pokazywałam przed chwilą. Na zimę są też wersje futerkowe, więc tak jak powiedziałam, nawet ten wenecki róż zyska na takim zimowym looku. Oprócz tego takie typowe babskie, wiecie, rzeczy, które cieszą oko, a ozdobią naszą torebkę. Jakieś puszki, frędzelki, to wszystko zaczepiamy do torebki. I torebka na 1000 sposobów jeszcze jest bardziej na 1000 sposobów. Jest taka nasza, my ją sobie personalizujemy, my ją sobie dopasowujemy do nas. Jeszcze jedna rzecz. Każda torebka przyjeżdża do nas w takim domku i to jest worek antykurzowy, który fantastycznie nadaje się do przechowania torby i ja osobiście bardzo lubię segregowanie w szafie, w garderobie, więc to też ucieszy takie panie, które mają na tym punkcie bzika. No, nieużytkowana torba jest po prostu dobrze zabezpieczona, nie kurzy się, jest schowana. To są takie szczegóły, powiem Wam, które mają duży wpływ na całość, tak holistycznie ujmują firmę. Tak się prezentuje kolekcja moich toreb marki Humbag, którą naprawdę Wam serdecznie polecam, bo oprócz tego, że to są torebki modne, to są torebki trwałe. One się nam nie wytrą w newralgicznych miejscach, które są charakterystyczne dla normalnych toreb. Moja kolekcja na pewno będzie się rozrastać, bo ja jestem w nich totalnie zakochana, zauroczona i to jest coś, co uwielbiam, totalnie przepadłam w nie, po prostu przepadłam w nie. Jeśli nie znacie, przyjrzyjcie się im bliżej. Jak macie jakieś pytania, zapraszam do ich zadawania. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam.